Witajcie serdecznie podczas rozważania kolejnego fragmentu Ewangelii. I dzisiejszy fragment jest takim echem z przedwczoraj, ponieważ przedwczoraj czytaliśmy trzy ostatnie wersy z dzisiejszego fragmentu. I to podkreśla, jak to są bardzo ważne fragmenty, bo gdyby ktoś was pytał albo miał wątpliwość, gdzie w Piśmie Świętym Jezus jasno mówi, że jest Synem Boga, to jest to właśnie tutaj, u świętego Jana. Jezus mówi, ja i Ojciec jedno jesteśmy i my mamy do zrobienia tak naprawdę tylko jedno. Słuchać Jego głosu, być Mu posłusznym. I do tego służy modlitwa. Jeśli mamy jakieś wątpliwości, jakieś trudniejsze chwile, to módlmy się, żebyśmy byli w stanie słuchać głosu Jezusa, żebyśmy byli w stanie być Mu posłusznym. Ale przyjrzyjmy się temu fragmentowi od początku, ponieważ tutaj jest opisane całe tło, gdzie to zdarzenie ma miejsce. Otóż Jezus przechadza się w świątyni jerozolimskiej w czasie święta poświęcenia świątyni. Było to święto obchodzone przez Żydów i jest obchodzone do tej pory, aktualnie pod nazwą Święta Hanuki, czyli Święta Świateł. Pewnie widzieliście takie piękne, ośmioramienne świeczniki, które są zapalane w grudniu, ponieważ to święto jest obchodzone na przełomie listopada i grudnia, ono jest ruchome. I to jest bardzo radosne święto, symbolizujące to, kiedy świątynia żydowska została po raz kolejny poświęcona po tym, jak wiele lat przed Chrystusem była sprofanowana i zostały w niej ustawione bóstwa greckie. Świątynia była na nowo uwolniona i odnaleziono w niej tylko jedną taką oryginalną lampkę oliwy, jeszcze święconej przez kapłanów żydowskich. I ta lampka powinna dać światło przez jeden dzień, a ona dała światło przez 8 dni. I właśnie dlatego to święto jest radosnym świętem świętowanym przez 8 dni. I właśnie w tle takiego radosnego święta podchodzą do Jezusa Żydzi i pytają się, jak długo jeszcze będziesz trzymał nas w niepewności. Powiedz nam otwarcie, czy jesteś Chrystusem. I Jezus odpowiada, już wam powiedziałem, a mimo to nie wierzycie. Dzieła, których dokonuję w imię mego Ojca, właśnie one świadczą o mnie. Wy jednak nie wierzycie, gdyż nie należycie do moich owiec. Moje owce są mi posłuszne.
I to jest właśnie to. Wszyscy, którzy są posłuszni Jezusowi, którzy słuchają Jego głosu, należą do Jego owiec. I ja bym bardzo chciała, żebyśmy znaleźli dzisiaj taką chociaż minutę, naprawdę 60 sekund czasu, jeśli ktoś ma to oczywiście więcej, żeby siąść i posłuchać Jezusa. On na pewno będzie do nas mówił. Będzie mówił, jak nas kocha, będzie mówił, czego od nas chce, będzie nas uspokajał, będzie nam dodawał wiary, jeśli będziemy o to prosili, jeśli wiary nam brakuje. I tego i mi, i Wam życzę pięknego czasu z Jezusem i do zobaczenia, owieczki.